Cześć, siemanko! Dziś pogramy w Terraria. Ściągnięte z Aptoida Safliko i ściągnąłem wadliwą wersję, że mogę tworzyć wszystko. O, to moja postać i teraz wejdę do mojego świata. Właśnie przed chwilą walczyłem z bossem. Jak chcecie, to w następnym odcinku z tej serii mogę po prostu wam pokazać, jak się z nim walczy. To teraz pójdźmy sobie do mojej... Ej, tu jest ta skrzynka. Czy... A, to moja chyba skrzynia. Tak, tu są wszystko niepotrzebne. Shut of K. Wow. Dlaczego jest Shut of K? I spójrzcie na moją postać. Jestem maksymalnie wykokszony. Nie maksymalnie, ale idę teraz chyba do mojej bazy. Nagrywa się. Nagrywa. No gdzie mam moją... O, tutaj jest. Tutaj obok tej mojej bazy bawiłem się dynamitem. Dobra. Teraz przekopię się dalej, bo tutaj planuję mieć swój dodatkowy i ja to miejsce znalazłem normalnie. I po prostu tutaj miałem epic miejsce, takie miejsce, które sobie zrobiłem, ale przygarnął sobie, dałem to temu człowieczkowi, a ja po prostu zrobiłem sobie koniec. Tutaj doszło do zalania. Dzisiaj spróbuję to zmienić.
Jestem. Dobrze. Tutaj mam swój czerwony, niebieski, red i blue. O. I mam takie skrzydełka, które umożliwiają mi lot. Dzisiaj spróbujemy z wami zbudowanie mojego drugiego domu. Tak, drugi dom. Będę miał drugi dom. Próbowałem dzisiaj zagrać z Wiktora, z moim kumplem, ale niestety nie udało się. Coś poszło nie tak. Ej, a w tej skrzyni jest? A to te niepotrzebne rzeczy? Czekaj. A, nieważne. Bo coś mi nie... A i też jeszcze wam pokażę jedno miejsce. Tam walczyłem oczywiście z bossem. Taki dziadzioko zamienił się w tego bossa i on jest bardzo silny ten boss. Chyba raz zginąłem przez niego. Ale nie chcę was okłamywać, żeby później nie wyszło zginąłeś raz i ten. A nie jak mówiłeś trzy raz. Ten, co ja właśnie powiedziałem? Bo coś miałem na myśli. Lol. Tutaj będę miał ala kopalnię. Dobra. Kopu, kopu, kopu. I przepraszam za przerwę, ale miałem problem z internetem. Ej, co to było? Jaskinia! Oła! Ja to lubię. Polecam. Ark niewiadomy. No, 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 no. No, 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 no. Dlaczego nie ma tu żadnej skrzyni? A, i napiszcie, czy byście chcieli, abym wam pokazał, jak zrobić slajma.
Ale z nie takich normalnych plotów, tylko z bardzo tanich. Tam chyba z mąki ziemniaczanej i z wody i nie pamiętam czego jeszcze, ale naprawdę łatwo go robić. I wam pokażę, jak to zrobić. Informuję, że to nie będzie żadny clickbait, żeby się podładowali kanał. A i tak, na 10 subskrypcji stworzę nowy świat w Terrarii, nową postać i po prostu będę zaczynał od nowa wszystko. A na 11 subskrypcji powróci seria serwer Minecraft. Albo zapomnijcie, zapomniałem jeszcze, mój kupel mówił, że będzie serwer, ale niestety tamten serwer, który zapisał, po prostu by się nie opłacał, ponieważ to było przed powstaniem tych wszystkich budynków. Spowodowało to by, że po prostu byśmy, jak denerwują mnie te serwy, że po prostu... Ej, a co byście powiedzieli, abym ja na przykład bym zrobił serię, no taką z historyjek, ale nie moich historyjek, tylko tam wyczytanych z netu. Tutaj nie, o, przelecę może to miejsce. O, ej, a może sobie... Ile? 8 minut i jeszcze nie skończę, tylko bla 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 mówię. Dobra, wiem co zrobić. Teraz poczekajcie, tylko zrobię sobie ten zrzut ekranu, żeby miał nie pamiętam jak się to nazywało. I dzisiaj chciałbym pójść na samo dno mapy. To więc zaczynamy. Długo to potrwa. Ej, a czy wiertło by mógł? Nie, wiertło coś nie działa. To trochę potrwa. Bum, bum, bum. Zobaczyć, czy nie są jakieś lepsze przedmioty. Jakieś lepsze. A, niech to. Znów ścięło. Jest.
Muszę wrócić. Zapomniałem, że to co mam, to ta jest najsilniejsza.
Żadnych więcej odwołań do popkultury.
I zobaczę, czy... A, będę mógł wylecieć. O, moja baza chyba. A. Albo wiem. Wiem, co zrobię. Że na dole mapy. Dobra. Tutaj już wystarczy. Taki tunel. A po co ten tunel? W tym tunelze spuszczę. Czy ja w ogóle miałem w pasie dynamit? Dobra, wyczytuję sobie ten dynamit. Pytanie, czy w ogóle można powiedzieć. Pam, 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 pam. W ogóle po co to wszystko nagrywam? Ej. Dobra. Zejdę o wiertło. A, inwentory jest full. Wejdę tu. A co byście powiedzieli, aby na moim kanale znalazły się, nie wiem, odcinki Gumballa? Napiszcie, czy chcecie odcinki Gumballa. Ahaha! Uuu, teraz mój kumpel pokazał coś.
Jezus! O, już wiem, gdzie pójdę z tą bronią, bo tam gdzieś tutaj, o, jest taka jaskinka. Już wiem, co z nią zrobię. Ahaha, wahahaha, wahahaha. Wszystko spalę, wszystkich spalę, hu, hu, hu. Nieskończoność, hu, hu, hu. Jej, jej, wszystko spalę, potwory, poddajcie się mi. Pu, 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 spalę to wszystko. Pu. Dziś będzie taki króciutki filmik, dlatego że jest taki fajny O, kaktusów mam dużo. Dlatego, że po prostu jest malutki powrót i po prostu... No to kończę odcinek. Trzymajcie się i cześć.